Widzisz? O, co się dzieje, jak mroźno. Śnieg leży. Śnieg leży, o. Przede mną konik ze sklepu wraca. Elegancio, nie? Mroźno dzisiaj. No. Tam koniki się pasą, tu idzie sobie, wraca sobie z marketu. Wszystko elegancio. Przybliżymy, da się. No ale nie będzie tego, nie? Przecież nie. Co? Ręka się trzęsie, chuj. Co to za przybliżanie, jak ręka się trzęsie? I co? I jedzą sobie, kurde, śnieg, a nie trawę. I tak to jest. No i fajnie.